Dzisiaj nie tylko morsujecie, ale także chodzicie po węglu. Skąd ta idea?
Ogólnie z kolegami, z trenerem doszliśmy do wniosku, że fajnie by było zrobić coś nowego, coś, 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 czego po prostu jeszcze e, u nas w klubie, czy powiedzmy może i nawet w Raciborzu nie było. E, no jest to jakaś swego rodzaju nowość. Większość chłopaków tutaj z klubu po raz pierwszy brała w tym udział. Po raz pierwszy chodzili po rozżarzonych węglach, ja też po raz pierwszy chodziłem po, tym, po, po rozżarzonych węglach, także e, pierwsze koty za płoty, będziemy jakoś dalej tą ideę jakoś tam kontynuować e, w następnych latach, w następnym roku i tak dalej, także no zobaczymy, co z tego będzie.
Wiele osób pewnie jest ciekawych, jak to jest chodzić po rozżarzonym węglu, więc jak to jest?
<laughs> Jak to jest? No, no, e, wyszliśmy z wody, z, woda ma gdzieś około, nie wiem, jednego, dwóch stopni maks na plusie. E, temperatura powietrza no może nie jest za zimno, bo powinno być właśnie do morsowania jak najzimniej, jest, nie wiem, gdzieś sześć pięć stopni na plusie. E, no to wiadomo, no węgle rozżarzone do stopni tam paru nastu e, na plusie, no kontakt stopy z, z rozżarzonym węglem jest taki, a, a nie inny, że no na pewno coś tam podpieka, podpieka, ale to wszystko idzie przełamać, tak? Także wszystko siedzi w głowie, tylko dostosować to później do ciała i jakoś to można przezwyciężyć.
Takie chodzenie po węglu czemu ma służyć?
E, ogólnie to jest dobre pytanie właśnie. To jest, ogólnie to jest chyba, nie wiem, poprawia na pewno samonastrój swój, jakoś tam pobudza nanoreceptory, stopy i tak dalej ogólnie. Wpływa to na pewno jakoś tam zdrowotnie. Jest to, można powiedzieć, takie coś jak, jak akupunktura. Także wszystkie te takie, nazwijmy takie zabiegi lecznicze na pewno pozytywnie i, i dobrze wpływają na organizm ludzki. Polecam każdemu.
Skoro ma to służyć zdrowiu, to pewnie będą kolejne takie akcje. Kiedy i czy już są już w planie?
No jak najbardziej, no mamy zamiar zrobić to, powtórzyć takie coś na przykład za tydzień, za dwa i tak dalej. No wiadomo, robi się coraz cieplej, także chyba będziemy musieli poczekać na następny sezon zimowy. No i polecimy z tym pełną parą.
W tym roku zima nie była aż taka mocna, także nawet nie można było za bardzo pomorsować.
No niestety, nie mamy śniegu, nie ma mrozu, nie ma lodu. E, może było parę dni takich, które można zliczyć na palcach jednej ręki, e, żeby naprawdę konkretnie pomorsować, a no, pogoda, e, jakby to powiedzieć, nie zachęca do morsowania, bo jest ogólnie ciepło, także no zobaczymy, co następna zima za rok przyniesie, także myślę, że będzie o wiele zimniej, o wiele, i o wiele więcej ludzi się zbierze, no i będzie więcej, nazwijmy to, będzie więcej morsów, o tak.
Stój na jednym miejscu.